No, pogoda jaka jest, taka jest. Taka jest taka, jaka powinna. Pogoda dobrze wie, jaka ma być. No ale ten deszcz trochę mi nie pasuje, bo miałem dokończyć, pociąć. O, tu jest jedna, tam druga, tam jakieś pierdółki. Już dużo zostało pocięte. No ale dobra. Zrobię to później, może przestanie padać. A teraz wybieram się do sklepu, żeby kupić dwie takie kastry. Bo no trzeba tu porządek zrobić, nie ukrywam, bo tak. W tamtej jest pełno pierdół, śmieci, które mogą być dalej, a z tyłu, a tu z przodu będą rzeczy tylko przykładowo mi potrzebne. Tutaj wózek. Zepsuty, rozwalony wózek biedronkowski, który znalazłem pod śmietnikiem. Tam miał rozwaloną tą rączkę, całe to wszystko, tam nie ma tego wszystkiego i chyba kółko jest rozwalone. No i go tak na początku wstawiłem i on tu stoi. Stoi już tutaj 2 lata. I też jakby była kastra, no to dużo więcej rzeczy w tą kastrę upchnę. Muszę na szybko teraz tutaj pomierzyć. O, woda, woda. Dobra. Z tym też będzie trzeba. O, nie może wejść, bo się ślizgają łapki, ślizgają się na panelach mokrych. Co za słodziak. Co za słodziak. Chodź, o, chodź. No chodź, pomogę ci. O tak. O. Albo lepiej nie właź tu. Nie właśnie, nie, tutaj nie ma co wchodzić. Dobra, mierzę kastry. Lecę, kupię. Może później przestanie padać, bo przyznam się, że było tak, że mówię, dobra, tam 10. godzina. Idę się walnę jeszcze na pół godziny, może na godzinkę. Pośpię, poleżę. Tak sobie pomyślałem. Ale nie. Idę działać. No i potem tu posprzątam, przesegreguję to wszystko. To niektóre rzeczy tutaj leżą z półtora... Te jabłka to tutaj leżą od wtedy, co z tych drzew zebrałem przy pniewie. To one tu leżą 2,5 miesiąca albo 2. Te cebule, to wszystko to też kupę czasu tu leży, no. Dobra, nie przedłużam. Biorę się i lecę, tak? Zaczynam kolejny dzień. Kastry już stoją, czekają. Dwie. Jedna była taka większa, ale zaszedłem na taki dział z takimi skrzynkami narzędziowymi. No i przyznam się, że taka 216 sztuk. Opa, opa, Moto Expert Neo Tools. 216 sztuk. Są i klucze płaskie. Wszystko eleganckie. Takie coś by mi się przydało. Takie coś w samochodzie na pewno warto mieć. I do wszystkiego. Nie wiem, może od Mikołaja dostanę. Webasto sobie pyka. Tutaj wczoraj już przymocowałem na takiego białego przymocowywacza kabla. Ustawiłem filtr, żeby był cały zalany. Tu się rurka nie zagina ładnie. I tak to będzie. A teraz wziąłem, przymocowałem ekran. Czy to kontroler. Kontroler niech będzie. Będzie w tamtym miejscu. Dojście spoko, przy sprzęcie. Na trytytki trzyma się jak ten. Co prawda te dolne mi nie wskoczyły. Tu są takie, o, zaczepy. A na dole mi tego nie złapało, bo trytytka troszkę ma grubości, ale trzyma się to nawet nie drgnie, więc myślę, że będzie na lata. No kluczyk dałem sobie na razie tam, żeby się nie zgubił. I biorę się za te porządki, tutaj jakieś przemeblowania. Trzeba. Czasem trzeba. No bo to... Co? I co? I jeszcze dzisiaj będę miał nową rzecz, to się pochwalę. Na to. W sumie będę miał dwie nowe rzeczy, ale jedna przyjdzie jutro. To po prostu mega konkretno, niezbędna rzecz, która no może uratować mi mój dom, mój pojazd, moje auto. No uważam to za niezbędne. A co to będzie? Pokażę później. Na pewno będę musiał się trochę tym pobawić, bo jest w Fahrenheitach po pierwsze ustawione, to ja bym chciał w Celsjuszach, chociaż wiem, że 70 Fahrenheitów to 21 stopni i to w zupełności wystarcza. <clears throat> Ja już siedzę bez kurtki, kurtka zdjęta, bo jest mi za ciepło.
No i co? Jakieś skarby się. Co ja tu mam? A, bo ja kapelusz sobie założyłem dla tych głupów. Dobra, kapelusz, gdzie jest kapelusz? Niech tu będzie. Dobra, nieważne. Mniejsza o to. No i co? Jakieś skarby poznajdywałem. Po pierwsze przypomniałem sobie o takiej wędeczce, którą mam. A mianowicie to może być wędeczka na... Tylko co, na całe zablaskowanie? Tylko tyle. Dobra. Tu z izolacją czarną przejadę, nie będzie się rzucać w oczy. I to może być wędeczka, która będzie na... Czemu to jest tak blisko? Aha. Na nocne łowienie. Na nocne łowienie z przypałem, że jakby co, to zakładam stary kołowrotek, ewentualnie wędkę i kołowrotek zostawiam i wyrywam dzidę. Wiadomo, sport to zdrowie, ruch to zdrowie. I co jeszcze? To fajne, fajne, może się przydać. No, wiadomo. Tu kolejne skarby, proszę bardzo, proszę bardzo. Gdzieś tam, to całe mokre jest jakieś takie. Hej! Pieniążki! No fajnie. A czemu tu jest wilgotne? Dobra, tutaj na pewno jest wilgotne, bo pomidory jeździły 2 miesiące i przez torebkę się przelały. Dobra, no tak to wygląda. Na razie wszystko zawalone. Wszystkim. A tutaj taki baniaczek ostatnio dorwałem. I to chyba będzie baniak z ropą na wszelki wypadek. Nie wiem ile tu jest, ale no na pewno więcej niż 2 litry. Może 3, może 4 litry. Jakby były tu 4 litry, no to 50 kilometrów na tym zrobię. Do stacji dojadę. Mało miejsca zajmuje, niech będzie. Ten duży baniak, co mam taki niebieski, to będzie na wodę chyba. Na czystą wodę, żebym mógł się wykąpać, umyć naczynia, czy coś takiego. Ja tam kranik zamontuję i tyle. Dobra. Działam dalej. Sporo, sporo tych porządków. A i co? Jak już zacząłem robić, to zaraz się wezmę za tą podsufitkę, bo no już się odkleiła do samego końca, dokąd tylko mogła się odkleić. Brzydko to wygląda, ale jak słońce wali, to nie muszę tych opuszczać przeciwsłonecznych paneli, tylko sobie to mi zasłaniało dosyć fajnie. Ale dobra. Brzydko to wygląda. Trzeba to będzie zrobić. Właśnie przyszła paczka. Jeszcze nie zdążyłem pod sufitki przykręcić. Bardzo ładnie zapakowana. Wyjmujemy ciach.
Karton na razie tam. I otwieramy. Co to jest? Tam, tararam, tam, tam. Tam, tam, tam. Tarararara. Ra, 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 ra. Ra, ra, ra. Tararara. A, wyłaź. Ach. Proszę bardzo. To wygląda tak. Tu jest alarm o mocy 120 czy 160 decybeli, który będzie wył. Tu się wymienia baterię. A tu jest taka blokada, którą zakładam od góry na kierownicę. Ona zapiera tam się o ten plastik. No, może akurat w moim modelu się nie będzie zapierać, bo co? Bo mam za wysoko kierownicę. A to powinno być na równi z kierownicą. No ale mimo wszystko, jak już będzie zapięte na górze, no to ktoś nie obkręci tej kierownicy. W którymś momencie się to zablokuje. Zaraz to pokażę. Blokada jest masywna. Dobra, kluczyki. Biorę kluczyki, zrywam. Tak jak to się robi. Albo kluczykiem otworzę. Dobra. Nie ma to tamto. Pyk. Pokażę tak. Będzie mi dużo łatwiej. Aha, bo to se przekładam tylko, dobra. Wszystko jasne. Inteligencja mi pomogła. I to wygląda tak. Ona się samo otwiera. Wkładam tu kierownicę. Zamykam i cześć. Mogą sobie car lock. Mogą sobie złodzieje bawić się. Tu mam kawał grubego pręta. 2 cm na 2 cm plus dwie takie rurki. To jest no naprawdę solidne, skórką taką jakąś wykończone, żeby kierownicy nie obcierało. Zamykam i cześć. Zanim to rozwalą, to będzie wyło, to muszą w to walić, potem to, no to co, no trzeba diaksem byłoby ciąć bezprzewodowym. Zniechęcające na pewno, utrudniające. No nie chcę stracić fury, nie chcę stracić fury. W różnych miejscach parkuję i głupio by było wracać, patrzeć i no co, nie ma fury, nie ma domu.
Całe życie się zawala. Znowu kombinowanie. No, dużo pracy w to włożyłem. Wiem, że to nie wygląda, bo to gołe płyty OSB, materace jakieś. No ale rozrząd zrobiony, olej będzie zaraz znowu wymieniany za 3000 czy 4000 kilometrów, Webasto zamontowane, akumulator nowy, co, opony będą po zimie nowe, jak nie przed zimą, bo ostatnio złapałem poślizg. Zjeżdżałem z górki i na końcu górki było rondo. I co, jechałem, no nie wiem, załóżmy, że jechałem 60 na godzinę. I wyhamowywuję przed tym rondem, a mnie z górki sunę się. Wciskam pedał, a ja płynę. Płynę po tym asfalcie. Mówię, kurna! Kicha jest na maksa, klakson mi nie działa. O, muszę klakson zrobić, to ważne. Kicha jest na maksa, klakson mi nie działa, a ja na rondo się wwalam, gdzie na rondzie mają pierwszeństwo, a ja no co mam zrobić? No nie wyhamowywuję, jadę rozpędzony. Na pewno bym na te rondo 20-30 na godzinę, bo z górki to spokojnie bym wjechał albo coś takiego. No i co? Tak to bym miał klakson, to bym trąbił, trąbił, ale czy ludzie by się zorientowali, o co chodzi? No nie wiem, klakson muszę zrobić to ten, chyba to jest bezpiecznik do wymienienia, także to jest do zrobienia. No i dziwne, dziwne, bo było 6 stopni, padał mały deszczyk, nie jakaś ulewa, tylko bym powiedział średni deszczyk. Ja mam opony zimowe i taka hecal, czytałem na internecie, że opony zimowe w deszczu się nie najlepiej sprawdzają. Może to o to chodziło. Może mi pompka jakaś od hamulca, sąsiad mówił, że się coś przepuściła, że przepuściła pompka od hamulca, albo coś tam je zrobiła. Może też być taka możliwość. No nie miałem takiej możliwości. Pierwszy raz mi się taka przygoda przydarzyła. Nauczka z tego, żeby wolniej jeździć w deszczu, ale ja byłem w mieście, ja nie pędziłem wcale dużo, żadne 80, 90 czy 100 nie było. Tam było może 60 na godzinę jakoś. To już wolniej się prawie nie da. No nic. Popełniłem błąd na pewno, bo hamując, no już widziałem, że sunę, no to szybko za ręczny, zaciągnąłem ręczny i wyhamowałem przed tym rondem na jakieś, no nie wiem, 10 centymetrów, 20 centymetrów. A być może powinienem pedałem pulsować od razu pedałem, żeby to inaczej. No, muszę potrenować takie sytuacje. No już wiem, pulsować pedałem. Muszę sobie to zakodować w głowie, że tak się robi. Tak to wygląda, także co? Zakładam blokadę i pokażę, jak to wygląda.
Cena paliwa ma bezpośredni wpływ nie tylko na koszty transportu.
Ale także nawozu. To z kolei zwiększyło ceny plonów. Wszystkie te czynniki sprawiły, że i na poziomie regionalnym, i globalnym zaczęły rosnąć ceny zbóż. Spekulanci i inwestorzy prognozują dynamikę zbóż i podejmują decyzje dotyczące przyszłych cen pszenicy.
Kicia dostrzegła sikoreczki, które przylatują i do nich miauczy słodko. Miauczy, chodźcie tu, chodźcie tu do mnie. Przy okazji też znalazłem swoją podstawkę na telefon. Jak się ona złoży, to prawie nic miejsca nie zajmuje i chyba będę ją nosił ze sobą, bo to bardzo ułatwia. Na pewno na rybkach takie coś bardzo ułatwia życie. Opa. No i sobie to biorę. Postawię przykładowo gdzieś tu. O tak. Dobra. I co? Ciekaw jestem, jak się włącza ten alarm. Tak ogólnie to przydałby się tu taki guzik jakiś do włączania, tak szczerze mówiąc, ale dobra. Ty, rewelka, dotyka mi. No nie ma szansy przekręcić kierownicy, tylko że co? Dobra, tak się otwiera, tak się zamyka. Chyba poruszyłem. No i co? Wygląda to tak, że o, jest blokada na kierownicy, rzuca się w oczy, od razu widać. Na pierwszy rzut oka, tutaj wystaje akurat na ten gzymsik. No kierownicy nie obkręcisz, co prawda to jest luźne tutaj, no ale już przez te mocowania nie przejdzie, więc kierownicę możesz tylko tyczkę skręcić, no nigdzie nie pojedziesz, na żadnym zakręcie nic nie zrobisz, tak więc zobaczymy, jak alarm działa. Tutaj można walnąć, tam.
No i standardowo zachęcam do tego, żeby w komentarzu się wypowiedzieć na temat tej blokady. Czy ma ona sens? Powiem od razu, że nie była najtańsza. Raczej była z górnej półki, żeby była solidna. Czy to jest łatwe do rozwalenia? Czy to jest dobry sposób na zabezpieczenie samochodu? Czy może macie jakiś lepszy pomysł, lepszy sposób? To ewentualnie wtedy będę jechał na dwóch patentach. Co mi szkodzi? Także prosiłbym o danie łapki w górę, o co bardzo rzadko proszę, i o komentarz na temat blokady. Co sądzicie o niej? Tak. Kurczę, widzę, że aparat coś mi zbliża samemu, nie wiem dlaczego. I może kiepsko było widać to poprzednie, ale no, jak będzie, tak będzie. I hej, do przodu. No i co? Pod sufitkę, no wygląda ona w ten sposób. Tutaj taka gąbka. Jak się ją przyczepi, to się trzyma, no ale o, odpada. I będę ją mocował na klej, który kupiłem, jeśli ktoś mnie ogląda od dawna, Budapren. Do skóry, gumy i tkanin. No jest guma, tkanina. To jest klej Supermoc. Kupiony za złotówkę czy za 2 złote w sklepie z rzeczami po złotówce 2-5 zł. Znalazłem torebkę, którą wtedy rzeczy zakupiłem. To było dzień czy 2 dni, dzień przed wyjazdem na ryby, na te karpiszony duże. I wrzuciłem ją, a potem trochę nie miałem czasu, a jeszcze dalej potem no nie było. Opa. Opa. Nie było chęci, nastroju do żadnej naprawy, do żadnego robienia. Więc mam nadzieję, że ten klej się nie, no jakoś nie zamarzł, no bo w samochodzie były zimne dni. Nie wiem, czy było już na minusie, ale tam było po 2 stopnie. Lecimy z koksem. Znaczy z Budaprenem. O! Budapren, można się zabawić.
No zapach jak u szewca. No i tak. Widać. Myślę, że widać. Dobra. Kupę tego opakowania stanowi powietrze, więc najpierw sobie... O, dobra. O. No i właśnie tak nie chciałem, żeby było. Ale może to będę palcem nakładał jakoś. Nie wydaje mi się. Raczej to będę o tak nakładał. Takie kropelki porobię. Kurczę. Dobra. Lewą ręką będę robił, bo wiadomo, że jak się robi lewą ręką, to na dłużej to będzie trwałe i starczy. Każdy o tym wie. Cieknie mi to po tubce. Będzie ciekło po palcach zaraz. O, tu jakaś kropelka. No ale co mam zrobić, jak to jest na suficie? O kurna. O kurna. Ale heca, dobra. Palcem też nie zaszkodzi. Trochę. Dobra, nie będę nagrywał całości, jak to nakładam, bo to jest za długie. Zrobię timelapsa. No i standardowo, jak to u mnie, na początku się trochę nie chciało trzymać, raczej się średnio trzyma. Powstały takie, o, widać to? O, mam czołówkę. Takie kropki powstały, które wyglądają fatalnie. Odpuszczam ten klej, zrobię innym klejem. Nie podoba mi się. Taki ze mnie fachowiec. Przyjechał drugi kurier, no miał być jutro, jest dzisiaj. Wszystko wczoraj zamówiłem, dzisiaj już mam u siebie. No rewelka, rewelka. Muszę dodać, że Allegro dało mi taką opcję, że 8 dostaw mam darmowych. No co daje po tam 12, 13, 80. No stówkę prawie oszczędzam na dostawach, więc no jest super sprawa. A w tej oto paczce mam opa, nakładkę na kierownicę i wybrałem tę droższą, bo po pierwsze jest No nie wiem, czy się zmieści. No nie wiem. Tu jest na równo. Tutaj nie widać, no to po bokach. Tu na równo. No tu brakuje. A no właśnie widać, dlaczego tą nakładkę, bo zamontowałem, bo kupiłem, bo no ściera mi się ta kierownica i brudzi to ręce, no nie fajnie, nie fajnie. A wziąłem tą droższą, bo jest skórzana i było napisane, że do T4 w moim roczniku jest dedykowana, więc no nie chciałem ryzykować i trochę dopłaciłem i patrzę, czy będzie pasować. Po pierwszej minucie no trzyma się mega, mega fajnie. Grubsza kierownica, ale jak ja to mam naciągnąć? Rozumiem, że to jest mniejsze, żeby się dopasowało i żeby się nie ślizgało, ale będę musiał się całym ciężarem ciała zapierać, żeby to naciągnąć. Dobra, nie przedłużam, robię. Jak ktoś potrafi, to i ja to zrobię. Założyłem, super, bo oni podawali średnicę 36 cm, a tu kierownica ma 38. Ale do poprawki, bo no tu są dwa szwy, jeden, drugi i po środeczku musi być na kierownicy, no żeby te dwa szwy się tutaj wpasowały, no żeby, bo będzie mnie to drażnić, także popraweczka. No i rewelka. Tutaj szew wychodzi tu, tutaj bardzo podobnie, tu wychodzi na tym, tu wychodzi na tym i dwa po środku. Trzyma to się fajnie. Pewnie jak to się jeszcze dopasuje, zaciaśni na tym, będzie lepiej, ale nie wiem, czy ja sobie tutaj nie złapię. W jednym miejscu, w drugim, w trzecim, no nawet w czwartym, piątym. Nicią taką, żeby... Ale ta nić będzie mi przeszkadzać, jak będę jechał. Będzie ją czuć na pewno pod ręką. Gdzieś, gdzie niegdzie. No nie wiem. Tu też jest nić i jej nie czuć. Dobra. To jest kwestia sprawdzenia. Bardzo się cieszę. I to jest właśnie inwestowanie pieniędzy. Kupuję coś, co będzie służyć mi przez lata, a nie kupuję coś, co będzie mi służyć jeden dzień. I na drugi dzień nic z tego nie ma, tylko ból głowy przykładowo.
Czyli 2 dni szalejesz, wariujesz, bawisz się przykładowo i za tydzień już tego nie pamiętasz, nic z tego nie masz. A tutaj no 2 dni nie szalałem i mam coś na stałe, czyli zainwestowałem pieniądze. Ja tak widzę świat. A i jeszcze powiem, że no jednak są plamy, ale no już są takie jaśniejsze. Jak były te mokre, to fatalnie wyglądały. Co prawda tego nie będę widział. Jak jadę, to nie będę tych plam widział, ale no wyschły, to dużo mniej są widoczne, wszystko się odkleiło. Klej albo nie do tego, albo no klej za 2 złote. To jest klej za 2 złote. No i znowu taka sama sytuacja, że <clears throat> przypomniała mi ta kartka. Do kierownicy dostałem fakturkę, paragon, a do blokady nie dostałem. Tak samo miałem z Webasto, że żadnego potwierdzenia płatności ani rachunku nie dostałem. No, napisałem, dostałem w takiej formie elektronicznej, w sumie dla mnie dużo lepsza sprawa, także no będę musiał tutaj napisać, żeby mi wysłali potwierdzenie, rachunek, bo wiadomo, na wszystko jest 2 lata gwarancji, no i chciałbym z tego móc skorzystać.